Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dreamcraft, a ja przyprowadziłem właśnie nam dwie owieczki, które zagoszczą w naszej farmie. Dziwnie to wyglądają, że mają takie coś niebieskie, ale udało mi się je znaleźć. Słuchajcie, gdzie je znalazłem? Aż tu. Tu je znalazłem. Musiałem taki kawał dylać. Wow, ile tu mrogi, wrogich mobów. Hmm. I patrzcie, endoszkielet, którego sobie w tym momencie zasypiemy. Pięknie. Coś dostaliśmy. A, endoszkielet komponent. Świetnie, musimy polować na te animatrony. Widzę tam Boniego. Pierwszy raz korzystam z plecaka. Dobra, nie pierwszy jednak. Lecimy na Boniego. Jarmuż? Jarmużu chyba nie mam. No nie miałem. O fuck. Strasznie dużo zadają te animatrony. Pięknie. O, jeszcze jednego kotka znalazłem tam, gdzie ostatnio byliśmy. Eee, Remnant. Uuu. Nasz Siren Head tam gdzieś jest. Kotku, chodź. Ja cię zaprowadzę do domu. Mamy Remnant, co robiliście? No nie do tej farmy. Cymbałku, ty. No to tu coś sieć. O, nawet tu mam kotka w farmie. Super. Odłóżmy właśnie. E, załatwiłem bizona. Dostałem takie futro. Mamy latającą rybę, bo też taki załatwiłem. I otworzyłem Lucky Blocka. I możecie mi wierzyć lub nie, ale wypadły mi jajka. Jajka tropikalnej ryby, pająka. No i jeszcze... Oj, wyłączyłem co shadery. I jeszcze jajko konia i, i tyle. Więc bardzo się cieszę. Jak to dziwnie i słabo, przykro wygląda bez shaderów. Jak to wygląda bez shaderów? Wy to widzicie? Jakie to jest bez klimatu i w ogóle? I mo, jestem zawiedziony. Zawiedziony tym. Z pewnością lepiej widać, ale no to nie na tym polega oczywiście. My mamy mieć piękną grafikę, a nie dobrze widzieć. Foxy! Teraz nie popełnię tego błędu. Jeszcze jest endoszkielet. O nie, nie mam jedzonka, nie mam jedzonka. Nie, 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 to nie to. Coś odpaliłem. Creeper. Dwa creepery.
O cholerka. Foxy jest szybką bestią. Ty też chodź za mną. Ja pierniczę, jaki Foxy jest szybki. O! Pająki. Tarcza. Nie! Foxy po wszystkim. Niestety Creeper mi wybuchnął. No cóż, ale coś tam podblokowywałem. No dobra. No. Nie! Kuźwa! Aj, aj, aj. Taki piękny teren. Mm. Będę musiał to ponaprawiać. Ała. W ogóle coś było. Już tego nie ma. Dobra, pójdźmy sobie spać. Odkładajmy te rzeczy, remnant i w ogóle. Nie, to bierzemy. To odkładamy. Co, co ja klikam? What? Odłóżmy to tu. Dobrze, też odłóżmy, zostawmy. A ja coś wcześniej kliknąłem, coś... Coś, coś kliknąłem. N? N? A, H! Okej, jakiś mod. A, to jest... Nieważne, już wiem, co to jest. Eee... Cyk, cyk. I chodźmy popolować na te... O nie, na szkielety, na animatrony. One często się lubią tu spawnić, ale już ich tu nie ma. Enderman, no Endermana skosimy sobie chętnie. Fuck. Ale ten teren będzie naprawiany. Ale to będzie naprawiane wszystko, je? Ajajaj. Ajajajajaj. Siren Heados gdzieś tu jest. Kolejny Enderman. Animatronów nie widzę. Mi zombie, to niedobrze. Oni tak to mnie gonią. Pójdźmy pod dom. Ej, te dźwięki są przerażające. Stamtąd.
Dziękuję, jak ktoś napisał na sobie. O nie, mały zombie, mały zombie. O, o! O, kwiatki trzyma. Może i dobrze, że nie ma tego licznika. To słyszycie? Stamtąd to było. Nie z oceanu, tylko stamtąd. Straszne. No. Dobra. Pięknie. Endermanos. Pięknie. To jeszcze ten, którego biłem wcześniej. Mamy bambusy. Usuńmy waypointy i dobra. Udłużmy to sobie. Ile tych pereł? Ogrom. No i ogrom syfów w skrzyniach. Dobra, co chcę zrobić? Chcę rozmnożyć moje zwierzątka. Z pewnością. Aha. Marcheweczki, marchewy. Dobra, pierw e, świnie. Pięknie. Teraz e, kurczaki. Kurczakensy, owce, świnie. Pięknie, mała owieczka jest. Ciemniejsza, więc fajnie. Ja pójdę sobie po mleko i pójdę sobie, wiecie, pójdę sobie po wiadro i pójdę sobie po nożyce. Mleczko. Mamy wełnę, to fajnie. Dobra. Odłóżmy, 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 odłóżmy. Teraz chciałbym coś sprawdzić, co mój mod dodaje.
Teraz slaby. Zamiast tych drewnianych, ja sobie mogę tu dać takie slaby. Przecież to jest piękne, to jest. Perfekcyjne. Coś pięknego. Ile tam mam zwierząt w domku, ty. O, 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 to jest pięknie. No coś pięknego, no. Po prostu to jest przepiękne. Cieszę się, że dodałem tego moda. I tyle, nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. To jest to, co myślę, że to jest. O, to też chcę, ale to jest to, co myślę, że to jest. I kompostownik też poproszę. Kompostownik to mi się tu przyda. To go tu dam. Ale to jest chyba... Tak, to jest to... Myślę. No way, że to mogę tak ładnie odgrodzić. Coś pięknego. Jak zrobię tak. To się tak otwiera, okej. Ale no, no to jest piękne. Ja mogę w sumie zostawić albo zamknięte, albo otwarte, ale chyba zostawię zamknięte. I mamy tą ścieżkę. Ale to na razie jej nie będę używał chyba, no. Dobra. Mamy to, co mieć chcieliśmy. Odłóżmy sobie to. I uwaga, uwaga. Zacznijmy robić coś pożytecznego. <laughs> Eee, coś pożytecznego. No to achievementy zobaczmy sobie. Zajrzyjmy. O. Okej. No to będzie ciężkie, ale wpadłem na pomysł i wiem, co chcę zrobić.
Ognicho. I poproszę sobie nożyczki. Idziemy, moi drodzy widzowie, chociaż zrobię to inaczej. Zrobię to lepiej. Wabnym dotykiem. Wabny dotyk. Pięknie. Pięknie. No to tak nie działa. No cymbał. Gniazdo pszczółek mamy. Ja te gniazdo pszczół chciałbym gdzieś tu, gdzieś, gdzieś tu. Tylko że ja bym chciał takie drzewo gigant. Drzewo gigant w tym miejscu. Drzewo gigant. Ja je poproszę. Dobra, niech nam ładnie urośnie drzewko. Chyba wezmę mączkę, by przyspieszyć ten proces. Mamy dużo kości, więc no. Można się bawić. Można jak najbardziej. Hmm. Nie wiem, co mam powiedzieć, ale wpadłem na inny pomysł jeszcze. Hmm. Żeby to sobie tu dać. Możemy sobie to tak dawać. Czemu nie? Rośnij! Rotny. Co tam jest? Siren Head chyba. Nie wiem.
Polepmy naszą wyspę, widzowie. Wyglądała jakoś. Nie ma to mi Pagit. No i to już wygląda naturalniej. No i pięknie. Właśnie takie, jakie tu chciałem. Mamy drzewko. Tu jeszcze sobie posadzę. Pyk. Gniazdo pszczółek. Dajmy sobie to. Ognisko. No i możemy sobie ładnie zebrać miodek z ula, który nie wiem gdzie poleciał. No nie wypadł mi. Ale pszczółki muszą tak daleko latać po te kwiatki. Weźmy, dajmy je im bliżej. Dajmy te kwiatki im bliżej. Jo, bo robi się noc. A nocą wiecie co się dzieje. I ma... I Margaretka. Pięknie. Przepięknie. Mamy pszczółki.
O, tu wyleciał nasz miodek. Daleko. Ale mamy, to najważniejsze. Chciałem zdobyć właśnie miodek i mieć taką farmę miodku. Dobra. Wiecie, mamy tyle tego, ja bym mógł w sumie zrobić coś yy, takiego. Ul. I w nim one może też by ten siedziały i zbierały miód, nie wiem. Dam tutaj. Tam tu i niech się dzieje to, co ma się dziać. Może tu też będą, może tu jeszcze będą. Zobaczymy, widzowie. Póki co wracajmy i ja pomyślę, co jeszcze by tu stworzyć. Stworzymy sobie kamień szlifierski. Eee, jest tu, pyk. Co on robił, nie pamiętam, ale wiem, że będzie mi kiedyś potrzebny, więc dam sobie go na razie tu. Czy nie? Brzydko. Hmm. Tu niech stoi, póki co. Czy coś jeszcze mi się przyda na takiego ciekawego? Chyba nie. No nie. A my też mamy beacon chyba. Się kojarzy. Ale co nie będę teraz beaconu robił. Żaluzję chciałem zrobić. To możemy zrobić. Pięknie. Mamy żaluzję. Dobra, was już można rozmnażać? Chyba jeszcze nie. By się przydały jakieś lejki. Owieczki odrosły. Wełnę. I właśnie, możemy pofarbować owieczki teraz w sumie. Czemu nie? Tarczy mi oddawaj. I mamy gdzieś e, ten. E, o, kawamarnic, to weźmiemy sobie jedną czarną owieczkę, zrobimy. Żeby mieć czarną wełnę. Pyk. Nawet mi nie mów, że ich się nie da farbować, nie? Bo to będzie masakra, jeśli się nie da. Na ciul mi były te warianty zwierząt. Dobra, w sumie mógłbym niby połowić, ale nie, pójdźmy na animatroniki, tylko jajka nie ma. E, weźmy sobie mięsko. Let's go. Coś gdzieś, nie? Żaden animatronik? Mm-mm. Szkoda.
No. Jeszcze te, te dziursko po tych creepersach. Ale, ale dlaczego? Nie miał prawa wybuchnąć. Znowu Siren Head. Czemu ja go tu słyszę? On gdzieś tu jest, czy co? Czemu on zawsze spod wody wychodzi? Też ciekawe. Moby się pode mną zbierają. Słyszycie to? Było, było, było. Ale to chyba byłem tylko. Gdzieś tu było słychać tego. Siren... Siren Heada. Jest Bonnie, spróbujmy pierw Boniego za zaciukać. Chodź tu, Boniarz. Już cichutko. I może mnie ciachnąć, bo jak on mnie walnie... Dobra, pięknie. Zombie zbroi. O, fuck! O, fuck! Goni mnie normalnie! O, jak głośno! Spider Jockey! Tym monsterami. Ale głośno! O, fuck! O, fuck! Ale to było głośno. Nie! Nie! Co tu się dzieje? Nie! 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 O, fuck!
O, fuck! Nie, mój domek!